Moi drodzy, jest mi niezmiernie miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Temat, który jest niezwykle interesujący, na który czekacie, o który pytacie mnie praktycznie od początku tego roku, czyli nasza magiczna data dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Moi drodzy, ale to wszystko nie jest takie proste, bo nie można jak gdyby w dwóch słowach ująć czegoś takiego, co jest tak obszerne i co jest tak głębokie i w pewien sposób skomplikowane. Ponieważ dokładnie w tej chwili, a również te, tej daty mamy zjawiska astronomiczne, które są niezwykle ważne. Tak na marginesie troszeczkę zapoznałam Was z jednym z tych zjawisk, gdy mieliśmy tak zwany nasz rytuał wspólny Wenus szóstego szóstego dwa tysiące dwunastego roku. Na pewno jeszcze pamiętacie ten jeden z tych pierwszych wspólnych rytuałów, niezwykle piękny i niezwykle pozytywny. Tutaj te zmiany, czyli ten ośmioletni cykl planety Wenus, która tworzy na naszym nieboskłonie ten przepiękny znak symboliczny pentagramu. Mamy również energię, które niektórzy nazywają odnowieniem renesansu, czyli pięćset lat temu były podobne układy, które teraz również się zamanifestują, czyli ten nowy renesans. Wiecie, co to jest renesans? Na pewno pamiętacie z lekcji historii te takie ważne odkrycia, jak na przykład odkrycie Mikołaja Kopernika, że to nie Słońce kręci się wokół Ziemi, ale Ziemia kręci się wokół Słońca. Jako ten następny renesans, który ma mieć miejsce teraz i również po tej dacie, możemy przypuszczać, że będzie to odkrycie innych planet, innych cywilizacji, nawiązanie jakichś kontaktów z tymi cywilizacjami, bo to, co było kiedyś w średniowieczu dla nas niemożliwe i nastąpił ten pierwszy renesans, to również w tej chwili dla wielu osób pewne rzeczy są niewytłumaczalne, ale za kilka lat staną się one czymś naturalnym i normalnym. Moi drodzy, jest bardzo dużo innych takich ważnych momentów, czyli akurat tego dwudziestego pierwszego grudnia mamy to przesilenie zimowe, które znacie jako święto magiczne, które obchodzimy praktycznie co roku, święto światła, moi drodzy, czyli ten moment, gdzie kończy się panowanie ciemności i rozpoczyna się panowanie światła, czyli te dni znowu będą dłuższe, noce krótsze i tak dalej. Moi drodzy, ale to nie tylko to, mamy również układ planet, planety Neptun samej w sobie, w bardzo ciekawym układzie, i układ Neptuna, Saturna i Plutona. I czego właściwie należy oczekiwać? Czego należy oczekiwać? Moi drodzy, chyba najtrudniejsze pytanie, jakie można komuś zadać.
Często pytacie mnie na przykład, czy co robić dokładnie przed tą datą, czy należy oczekiwać tych wielkich katastrof, o których mówi się w tych wszystkich filmach, we wszystkich książkach, we wszystkich przepowiedniach, przepowiednie trzeciego, trzeciej wojny światowej, końca świata, uderzenia asteroidów i tym podobnych. Bardzo wiele ludzi wyjeżdża w góry tego dnia, czy przed tym dniem, aby uchronić się jak gdyby przed przebiegunowaniem, czy tym podobnym. Moi drodzy, i mimo tego, że sama ta data w sobie jest bardzo pozytywna, bo ona zapowiada taki proces przemiany, to jest bardzo dużo osób, które myślą negatywnie. Jest bardzo wiele osób, które oczekują, że wydarzy się coś negatywnego. A jak wiecie, w świecie magii, w świecie energii nic nie ginie. I jeżeli wiele osób myśli coś negatywnego, to na pewno negatywne rzeczy muszą się zmaterializować. Tym bardziej, że mamy ten fenomen już od pewnego czasu, że nasze myśli bardzo szybko się materializują. Dlatego moja rada jest taka, aby tutaj odpowiadając na pytanie między innymi Alicji, ale również inne, aby tego dnia nie wybierać się na przykład na przeloty samolotami, czy, czy innego rodzaju takie, nie przebywać w miejscach, gdzie jest duże skupiska ludzi, ponieważ wiele ludzi może reagować, reagować dziwnie, nazwijmy to dziwnie. Wiele osób będzie w takiej panice, jak gdyby, jakby miało nie być jutra i dlatego lepiej po prostu unikać takich dużych e, skupisk ludzkich. To jest taka moja osobista rada. Ale czego należy oczekiwać? Moi drodzy, tutaj zadałam pytanie siłą tym pozytywnym, siłą, e, siłą anielskim i uzyskałam odpowiedź od fioletowego nurtu energetycznego, czyli Lady Amethyst, czyli aniołów związanych z transformacją i przemianą. Jak widzicie, wszystko to, co robiliśmy w tym roku wspólnie, miało swój cel. Te rytuały wspólne, również wprowadzenie tego rytuału Lady Amethyst, również rytuał na przykład transferu Wenus, czy rytuał jasnowidzenia, to wszystko miało swój cel, moi drodzy. I dokładnie w tym momencie oznacza to transformację, czyli już nic nie będzie tak, jak było wcześniej, będzie inaczej. I moja taka rada osobista, co zrobić tego dnia. Ja osobiście opuszczam magiczną oazę i jadę bardzo wysoko w góry, aby skoncentrować się tylko i wyłącznie na energiach, skoncentrować się na tym, co zostanie nam otwarte, zostanie nam przekazane i dlatego będę ten czas spędzała bez innych ludzi, czyli na zasadzie takiej bardziej eremickiej. I to jest taka moja rada dla Was, aby skupić się w tym momencie na tym, co będzie się działo w Waszym wnętrzu, a będzie się działo dosyć dużo. I to w zależności od tego, na jakim poziomie jesteście. Są osoby, które są dopiero na samym początku tego rozwoju, są osoby, które są w środku, które są dalej czy, czy głębiej, a są również takie osoby, które nic nie czują. Ale w tym momencie to te energie będą tak silne, że zobaczymy, jak gdyby te osoby bardzo delikatne mogą zobaczyć nawet swoje wszystkie poprzednie inkarnacje. Mogą zobaczyć siebie, swoją duszę, zobaczyć wzory w swoim zachowaniu, które towarzyszą nam przez różne nasze wcielenia. Można zobaczyć nas jako jedność z innymi ludźmi, z całym światem, z wszechświatem. Można również e, odczuć to, co będzie związane właśnie z energiami, które jak gdyby mają ten swój punkt kulminacyjny tego dwudziestego pierwszego, ale one będą się jeszcze ciągły troszeczkę dalej. I co mniej więcej będzie się działo? Moi drodzy, czas bardzo taki, właśnie takiej przemiany. Czyli wiele ludzi zwróci uwagę na to, że nie może być tak, jak do tej pory, że należy zająć się naszą planetą. Nasze rytuały wspólne dla Matki Ziemi. Widzicie, nic nie było przypadkiem. I że należy jak gdyby bardziej zająć się e, naszymi ludźmi, naszymi e, bliźnimi jak gdyby dookoła. Czyli wiele ludzi zauważy, że to jest niezwykle ważne, że my wszyscy powinniśmy się łączyć, powinniśmy się wymieniać wzajemnie naszym doświadczeniem, a nie na zasadzie takiego nienawiści, konkurencji czy, czy walki wzajemnej, które, która dla mnie osobiście jest chyba takim największym negatywem w tym świecie ezoterycznym, gdy jedna wróżka atakuje drugą, gdy jeden mag krytykuje drugiego i każdy chce się pokazać w lepszym świetle. Ciągle nie rozumiejąc tego, że każdy z nas jest inny i każdy z nas jest ważny i każdy z nas jest potrzebny.